Ja przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie. Nie jestem medykiem, jestem edukatorką seksualną i bez wstydu przyznaję się do tego. Bardzo dziękuję za poprzednie wystąpienia, które stanowią bardzo duże oparcie dla nas, również edukatorów seksualnych, bo uczyć się musimy całe życie, żeby przekazywać aktualną wiedzę. Bardzo też dziękuję za, <laughs> za głos o y, przemianach w zachowaniach i w sposobie myślenia młodzieży, bo to jest kolejny dowód na to, że warto. Y, I że ma to ścisły związek, że edukacja seksualna ma ścisły związek z, z samym życiem, tak? Z tym, co rozumiemy jako edukację zdrowotną i jej skutki. Edukacja zdrowotna jest wpisana w profilaktykę tak naprawdę chorób, które stają się przyczyną niepłodności. Temat jest edukacji seksualnej, jest tematem budzącym bardzo duże emocje w naszym kraju i to jest zupełnie inaczej niż w świecie medycznym. Jesteśmy poddawani swoistej cenzurze i tak naprawdę aspektom kompletnie niezwiązanym z wiedzą, tylko z poglądami, postawami różnych grup osób dorosłych. Nastręcza to nam bardzo wiele problemów. Ja nie będę oczywiście dzisiaj mówiła o tych kwestiach, tylko chciałabym się bardziej skoncentrować, tak, na treściach. Tylko właśnie myślę, że warto zadać sobie na samym początku pytanie treściach, ale czego? W naszym, przy, w naszym kraju od już wielu lat obowiązuje taki przedmiot, który zaczyna się od piątej klasy szkoły podstawowej, który się nazywa Przygotowanie do życia w rodzinie. No i myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że nazwa przedmiotu wyznacza zakres, zakres pojęcia. Ja jako wykładowca akademicki, współautorka podręcznika do edukacji zdrowotnej, gdzie byłam odpowiedzialna tak za dział, który się nazywa Wiedza o życiu seksualnym człowieka, edukacja seksualna, po dawnemu uświadamianie. Tak naprawdę tylko w pewnych punktach możemy znaleźć styczność z tym, co jest zawartością przedmiotu przygotowanie do życia w rodzinie. Zakres pojęcia wiedza o życiu seksualnym człowieka bądź edukacja seksualna jest znacznie szerszy. I to, co może nas napawać jakimś niepokojem, smutkiem, jeśli chodzi o skuteczność oddziaływań wychowawczych, to jest to, że to, co jest przedmiotem dzisiejszej konferencji, jest bardzo często pominięte. Właśnie w tym przedmiocie, który nazywa się wiedza o Przygotowanie do życia w, w rodzinie. W wychowaniu do życia w rodzinie nacisk będzie położony na funkcjonowanie człowieka w instytucji rodzinie zgodnie z normatywnym wyobrażeniem. Zapominając o zjawiskach bardzo współczesnych, na przykład takich, że co czwarta właśnie polska rodzina nie posiada dzieci i nie jest, może dlatego, że chce, może dlatego właśnie, że nie może być pełną rodziną i że co piąte dziecko rodzi się po zwią- poza związkiem małżeńskim. Te dzieci też są w cyklu szkolnym i te, te dzieci kiedyś będą osobami dorosłymi, które będą podejmowały różnego rodzaju aktywności seksualne. To jest jasne, jaki jest skutek. Tak? No skutek jest taki, że następuje omijanie w treściach programowych kwestii związanych z, ze współczesnym życiem, z tym, co młodzież interesuje w bardzo dużym stopniu i tutaj też odwołuję się do wypowiedzi pani doktor. No i oczywiście takim bezpośrednim skutkiem jest upadabnianie edukacji do, do, do propagandy i olbrzymie trudności z wprowadzaniem, z wprowadzaniem tego, co można uznawać za wie-, rzetelną wiedzę. Ja w ramach anegdoty mogę powiedzieć, że obecnie jestem w takim zespole interdyscyplinarnym z wielu uczelni w Polsce i paru dziedzin humanistycznych, gdzie oceniamy podręczniki. Podręczniki nauczania z zakresu różnych przedmiotów, ponieważ, no to jest jasne, jest przygotowywana reforma tych podręczników właśnie pod kątem płciowości. Ja nie zgłosiłam się do analizy podręczników przedmiotu wychowanie do życia w rodzinie, w związku z tym, że zajmuję się tym na co dzień i właśnie nie chciałam tego zrobić. Chciałam spojrzeć, przyjrzeć się podręcznikom do nauczania biologii i przyrody, właśnie pod kątem zdrowia seksualnego i reprodukcyjnego. Podręczniki do wychowania do życia w rodzinie bardzo dobrze znam, tak? Tutaj tym tematem byłam bardzo zainteresowana, dokonałam tej analizy i z, naprawdę z dużym zaskoczeniem stwierdziłam, będziemy we wrześniu przygotowywać raport, że tak naprawdę z podręczników przygotowania do życia w rodzinie na pewno się nie, do, nie dowiedziałabym, będąc, będąc nastolatką, czym jest stosunek seksualny, jakie zaburzenia seksualne mogą się pojawić u mnie jako nastolatki, nastolatka i tak naprawdę z jakimi zachowaniami może się wiązać ryzyko, tak, z, tak naprawdę zakażenia chorobami przenoszonymi drogą płciową. Podobnie, i tu to, to było dla mnie olbrzymie zaskoczenie, sprawa wygląda w podręcznikach do przyrody i do, do biologii.
Im dalej w las, tak, czyli im późniejszy jest etap edukacji, tym mniej jest wiedzy o człowieku, jest więcej wiedzy o procesach, tak, kompletnie odizolowanych od koncepcji zdrowia i odwoływaniem tej wiedzy do samego siebie. Czyli ta wiedza jest kompletnie odizolowana od takiego procesu, jaki, jaki moglibyśmy nazwać wychowaniem prozdrowotnym. To się staje całkowicie abstrakcyjne. Ja mogłam podać tutaj bardzo, bardzo dużo przykładów na poziomie również podstawowym, bo znowu mnie jako edukatorkę pracującą również z grupami kobiet, kobiet dorosłych, z którymi prowadzę warsztaty dotyczące seksualności, zadziwia, że dziewczynka na poziomie piątej, szóstej klasy nie może się dowiedzieć ani na zajęciach z przygotowania do życia w rodzinie, ani na biologii, że posiada taki narząd jak łechtaczka i tak dalej, i tak dalej. Ja mogłabym podawać naprawdę tych przykładów bardzo, bardzo dużo. Jest to, stanowi to czysty dowód na to, że rzeczywiście kwestie związane z seksualnością są u nas niezwykle na poziomie edukacyjnym ocenzurowane. Ta cenzura tak naprawdę niczemu... Coś zrobiłam? O, dobrze. Niczemu tak naprawdę dobremu nie służy, bo nie ma mowy tak o kształtowaniu zachowań prozdrowotnych bez właśnie podstawy, którą są rzetelne informacje. Tak naprawdę w tworzeniu programów związanych z edukacją seksualną nie powinny być nasze gdybania nas dorosłych i walka tak właśnie ideologiczna, tylko to, to jest bardzo proste. Diagnoza potrzeb uczestników, ponieważ programy są dla młodzieży, a nie młodzież dla programów. I myślę, że naprawdę warto by było opierać tworzenie tych programów na, na bazie badań zapotrzebowania młodzieży, zainteresowań młodzieży i problemów, z którymi na co dzień się borykają i które dotyczą ich zdrowia właśnie seksualnego i w przyszłości reprodukcyjnego. Chciałabym przypomnieć, że międzynarodowe standardy edukacji mówią przede wszystkim właśnie o tym, że informacja stanowi podstawę działań na rzecz zdrowia prokreacyjnego młodzieży i że młodzież powinna mieć zapewniony dostęp do tych informacji, poradnictwa. Tutaj Z wielkim smutkiem przyjęłam też wiadomość od pani doktor, ponieważ też jako edukatorka chcie-, marzę o tym, żeby były miejsca, w których młodzież mogłaby uzyskać bardzo szybko, bardzo sprawnie, na wysokim poziomie poradę i gdzie mogły się odbyć również pierwsze wizyty ginekologiczne przeprowadzone w, w odpowiedni sposób, tak? Czyli żebym mogła z pełną odpowiedzialnością do takich placówek wysyłać. Pieniędzy jest coraz mniej i tak naprawdę znowu w przełożeniu na praktykę będziemy mieć coraz więcej pacjentów w, w okresie reprodukcyjnym, którzy będą mieć problemy z płodnością. I oczywiście propagowanie opartych na wzajemnym szacunku sprawiedliwych stosunków między kobietami i mężczyznami. Ja tutaj głównie bym to przekładała na kategorię obustronnej odpowiedzialności za konsekwencje określonych zachowań seksualnych. Oczywiście moglibyśmy sobie zadać pytanie, od kiedy, ja jeszcze jednak cofnę, bo tu Państwu przygotowałam taki fragmencik, od kiedy ta edukacja seksualna by się, powinna się zaczynać? No oczywiście w cyklu edukacyjnym ona jest wpisana od mniej więcej dwunastego roku życia, czyli od piątej klasy szkoły podstawowej. Tak naprawdę edukacja seksualna powinna się zaczynać o wiele wcześniej. Ja dla przykładu chciałam Państwu przy, i też polecić książkę swojego autorstwa, zwykła książka o tym, skąd się biorą dzieci, która została napisana wspólnie z dziećmi w przedziale wiekowym, znaczy w, które chodzą do klas jeden trzy. Ponieważ są to dzieci już na tyle rozwinięte intelektualnie, posiadające tyle informacji, które są oczywiście może nie poskładane, tak, ale mnóstwo tematów związanych z seksualnością już, już dzieci z nimi się stykały w różnych formach. I chciałam przeczytać tylko krótki fragment rozmów z dziećmi na temat właśnie płodności. Autorka. Karolina była w drugiej klasie wtedy, Maja też i Tomek, z którym rozmawiałam, też w drugiej klasie szkoły podstawowej. Autorka, jak to się dzieje, że plemniki wydostają się na zewnątrz? Karolina, kiedy mężczyzna nie chce tego, używa prezerwatyw. Prezerwatywy polegają na tym, że kiedy mężczyzna wsadzi siusiaka do cipki kobiety, to kiedy ma prezerwatywę na siusiaku, to plemniki wylatują i wpadają do prezerwatywy, więc nie zapładniają kobiety. Proszę zwrócić uwagę, jaki, jaki ma poziom wiedzy dziewczynka. Autorka, czy te plemniki wypływają zawsze? Tak non stop? Karolina, nie, to się ty- dzieje tylko wtedy, kiedy mężczyzna ma wzwód. Autorka, a kiedy ma wzwód?
Karolina, jak jest podniecony, to ma wzwód i wtedy to się dzieje, a potem ma ten wytrysk. Autorka, a czy mężczyzna ma siusiaka, czy to się inaczej jakoś nazywa? No penis. A jak się wobec tego nazywa cipka u dorosłej kobiety? Pamiętałam, ale zapomniałam. Pochwa. Tak, po, pochwa albo wagina. Autorka. A od kiedy można współżyć seksualnie? Od ilu lat? Karolina, od początku świata. Yy, przysłuchuje się temu druga dziewczynka, właśnie Maja. Nie, od tego, jak kobieta ma okres. Autorka, to nastolatka może współżyć seksualnie? Maja, no niby może, ale nie polecamy. <laughs> Autorka, nie polecacie? To kiedy właśnie właściwie przychodzi taki czas? Maja, najniżej to od dziewiętnastu lat. Autorka, a może coś jeszcze jest ważnego, innego oprócz wieku? Jakie warunki człowiek, człowiek powinien spełnić? Maja, no musi ko- kochać tego kogoś, żeby uprawiać seks. Karolina, no tak, tak, i musi być przygotowany, musi pomyśleć o prezerwatywie. Maja, powinien, bo może zostać ojcem albo matką. Karolina, o to właśnie chodzi. Nie wolno tak po prostu uprawiać seksu bez prezerwatywy, bo tak jest fajnie. A później będzie biedne i odrzucone dziecko. Maja, właśnie. No i jeszcze dwa króciutkie fragmenty. Autorka, a czy wiecie, co mogą zrobić osoby, które mają problem z zajściem w ciążę, a bardzo by chciały mieć dziecko? Karolina, mogą adoptować. Jest wiele takich dzieci, które czekają na nowych rodziców w domach dziecka. Autorka, no pewnie, że tak. A niektórzy chcą się leczyć i pomimo kłopotów chcą mieć własne dziecko. Czy słyszałyście może o dzieciach z probówki? Karolina, no tak, z in vitro. Maja, to jest sztuczne <laughs> zapłodnienie. Autorka, a na czym polega sztuczne zapłodnienie? Karolina, no czasami jest tak, że pobiera się próbki z mężczyzny i próbki z kobiety, a potem się je łączy. Tak czasem jest. Autorka, gdzie się je łączy? Karolina i Maja, no w probówce. Autorka, a czym takie dziecko z probówki różni się od dziecka, które powstało w wyniku stosunku seksualnego? Czy, czy się różni? Maja, nie. Karolina, a mi się wydaje, że tak. Autorka, ale czym? Karolina, nie wiem. W telewizji się mówi o tym, ale ja tego nie oglądam. Autorka, nie różnią się absolutnie niczym. Po zaszczepieniu zapłodnionego jajeczka w macicy dziecko rozwija się tak samo i rodzi się tak samo jak inne dzieci. I ostatnia z chłopcem rozmowa. Autor, y, autorka, Tomku, wiesz, co to są te dzieci z probówki? Tomek, nie mam pojęcia. Jak one się tam dostają? Autorka, dziecko z probówki nie bierze się ze stosunku seksualnego, tylko z tego, że pobiera się od mężczyzny plemniki, od kobiety komórkę jajową i łączy się je w laboratorium.
A nie w jajowodzie <laughs> kobiety. Tomek, a niby jak się je pobiera? Skąd je mają? Autorka, no z jąder od mężczyzny. Tomek, wyrywają? Autorka, nie. Mężczyznę można poprosić o to, żeby te plemniki dał, to znaczy, żeby miał wytrysk. I wtedy z nasienia bierze się plemnik i łączy się z, ko- z komórką jajową poza jej ciałem. I gdzie to dziecko się rozwija? W tej probówce? Przecież tam się nie zmieści. Autorka, nie, jajeczko jest już połączone z plemnikiem i umieszcza się je w macicy kobieta, kobiety. I w tej chwili kobieta jest w ciąży. A takie dzieci z probówki to się czymś różnią od tych, które powstały w trakcie stosunku seksualnego? No nie, przecież jajeczka i plemniki są takie same, mówi Tomek. Autorka, masz rację i myślisz bardzo logicznie, Tomku. Dlaczego ja to przeczytałam? Żeby Państwu e, udowodnić, to są, automat, to są, to są autentyczne rozmowy z dzieciakami, podkreślam, nie pedagogów, nie lekarzy, tylko no, z reguły ludzi wykształconych, ale kompletnie nie z branży. I że ta gotowość, te potrzeby na podawanie wiedzy i rozmowy jest o wiele większa niż sobie wyobrażamy, albo nawet niż byśmy sobie tego życzyli jako osoba, osoby dorosłe. Czyli bardzo często żyjemy w takiej rzeczywistości wymyślonej, gdzie byśmy chcieli, żeby dzieci i młodzież mało, mało wiedzieli. Nie powinniśmy się bać tej konfrontacji, bo to jest jasne, że jeżeli nie od nas, to, to młodzież się dowie z innych źródeł. Tak? I że kiedyś to było podwórko, dzisiaj to jest internet. Więc myślę, że naprawdę warto bez kompleksów podchodzić do informowania młodzieży i dzieciaków o wszystkim. Jeżeli chodzi o zakres tematów, które byłyby dla, w edukacji seksualnej ważne dla tematu dzisiejszej konferencji, no to jest oczywiste, że jest ich mnóstwo. Nie będą to wszystkie tematy, bo zakres jest o wiele szerszy, ale no chociażby tutaj przyglądając się, ja, ja przelecę tutaj przez parę slajdów, o. Na pewno w tym dziele, który, dziale, który dotyczy informacji o ciele, procesach fizjologicznych pod kątem płodności, znajdziemy ich mnóstwo. Ja bym chciała tylko zwrócić uwagę bardzo szybciutko na parę kwestii takich, które nie są tak bardzo oczywiste, czyli chociażby kwestia słownictwa. Ponieważ słownictwo, wracam do przykładu książek z, do przyrody, tak, i do biologii, nie mówiąc o fatalnych podręcznikach przygotowania do życia w rodzinie pod tym kątem, że to pojęcia kształtują myślenie i postawy wobec seksualności, wobec własnego zdrowia, postawy albo ambiwalentne, albo lękowe, albo pozytywne, związane z takim spokojnym i naturalnym podejściem do swojej cielesności i seksualności. Tego byśmy sobie bardzo życzyli, ale to się nie wydarzy, Dopóki młody człowiek nie będzie potrafił wypowiedzieć ze spokojem słowa penis i wagina u lekarza ze swoim przyszłym partnerem seksualnym i w rozmowie z dorosłą osobą, tak żeby podzielić się swoimi problemami, które będą tych obszarów dotyczyć. I to jest jasne, że ta bariera tak naprawdę już występuje na poziomie używania określonych, określonych pojęć. To, co jest przerażające tak naprawdę w trakcie edukacji, pracy z dzieciakami, młodzieżą, że wie, mają wiedzę, ale ona jest bardzo często wiedzą bardzo powierzchowną i bardzo taką właśnie internetową. Czyli znają bardzo dużo, dużo różnych słów, pojęć związanych z seksem, ale bardziej w tym wydaniu komercyjnym, o wiele mniej rozumiejąc procesy fizjologiczne, również te dotyczące płodności, co jest jasne, że, że przekłada się potem na bezpieczne zachowania seksualne, czy mniej ryzykowne. No, oczywiście profilaktyka infekcji przenoszonych drogą płciową, rozpoznawanie dróg zakażenia niemożliwe jest tak naprawdę prowadzenie skutecznych zajęć z zakresu edukacji seksualnej bez spełnienia tych powyższych punktów, bo to jest jasne, że młody człowiek musi pe- mieć pewną swobodę psychologiczną i dosyć dobry stosunek do swojej cielesności, żeby, żeby miał odwagę podzielić się swoimi niepokojami i z lekarzem, i z psychologiem, i z edukatorem na terenie szkoły, czy rodzicem. Chciałabym tutaj też podkreślić bardzo taki ważny czynnik związany też z autodiagnozą i kształtowaniem nawyków prozdrowotnych. Do tego jest potrzebna no, po prostu czysta wiedza, chociażby kwestie związane z tym, żeby młody człowiek potrafił ocenić, czy jego dojrzewanie jest przedwczesne, czy opóźnione, jakie są normy rozwojowe. Kwestie, czym jest stulejka, czym jest wnętrostwo, ginekomastia, jak istotne i o czym może świadczyć bolesne miesiączkowanie, czy w ogóle bóle w okolicach podbrzusza, upławy, tak, i tak dalej, i tak dalej, żeby, żeby miał świadomość, z jakimi konsekwencjami się to może wiązać. To wszystko powinno paść, tak, na, za, na zajęciach i o tym należałoby uczyć tak naprawdę na lekcjach swobodnej rozmowy. Drugi blok, który wydawałby się oczywisty, no to jest, którego nie będę rozwijała w ogóle, sterowanie płodnością, antykoncepcja. Tu chciałam zwrócić uwagę na fakt, nad którym ubolewamy, że dziewczyna piętnastoletnia może swobodnie uprawiać seks w naszym kraju, a do ginekologa może pójść po, od osiemnastego roku życia, czyli młodzież, która jest najbardziej zagrożona konsekwencjami ryzykownych zachowań seksualnych, tak naprawdę jest pomijana w opiece lekarskiej, bo to jest oczywiste, że szesnastolatka czy szesnastolatek nie pójdą do lekarza z rodzicami, jeśli podejmują ryzykowne zachowania seksualne. I to jest dramat dla nas jako osób, którym się być może nawet czasem udaje odwołać do zdrowego rozsądku, tak, u młodego człowieka, gdzie wiadomo, że jest trudniej, tak, taki skutek wywołać. Ostatnie, bo obiecałam, że skrócę, ostatni wymiar to jest to, na czym nam bardzo zależy. Proszę zwrócić uwagę, że z reguły edukację seksualną rozumie się jako profilaktykę zaburzeń seksualnych, profilaktykę infekcji przenoszonych drogą płciową, czyli koncentracja występuje na zjawiskach negatywnych, że też edukację seksualną rozumie się jako, jako ochronę, tak, młodzieży przed skutkami pornografii i wszelkich zjawisk związanych z przemocą seksualną, nadużyciami seksualnymi. To jest temat rzeka i to jest oczywiste, że tym edukacja seksualna się powinna zajmować i to też jest profilaktyka różnych zaburzeń psychoseksualnych w okresie dorosłości. Ostatnią rzeczą, na którą chciałam zwrócić uwagę, to jest edukacja pozytywna, na którą, o którą tak trudno w naszym kraju. O tym, żeby uczyć pozytywnego stosunku do seksualności, zarówno w wymiarze cielesnym, ale w wymiarze, w wymiarze, że tak powiem, wyrażania siebie jako istoty seksualnej. Jakie to ma prze-, jakie to ma przełożenie? Odwołam się tutaj, zatoczę <laughs> koło do pierwszego wykładu, do wykładu też profesora Izdebskiego, jak ważna jest rola stresu w, w płodności czy niepłodności. Tak naprawdę nie chodzi tylko o seks taki, który wynika z życia codziennego, ale również o, o pozytywny wymiar spotkania seksualnego pomiędzy dwojgiem ludzi, czyli brak stresu wynikający z normalnego podejścia i z tego, że seksualność jest obszarem autonomicznym, związanym z naszymi wolnymi wyborami, z emocjami pozytywnymi, a nie z lękami i stereotypami społecznymi, którym się poddajemy. Bardzo Państwu dziękuję.